Mamy dużo do roboty, więc bardzo proszę się spiąć. Czy wszyscy mają notatniki na dzisiaj? Albo nie. Dzisiaj kartkóweczka. Wyciągamy karteczki i nie ma już nieprzygotowań do zgłoszenia. Kartkóweczka, moi drodzy. Nie zgłaszałeś, Flow, wcześniej nieprzygotowania. Nie można uciekać z lekcji, bo mam już was wszystkich kurwa zanotowanych tu. No nie będzie taka trudna, już nie marudźcie, wyciągcie karteczki. Ja wybieram temat kartkóweczki na razie. Jaki byście chcieli temat? Może tak, jaki przedmiot byście chcieli? WF. <laughs> Historia. Dobra, może być historia. Test wiedzy ogólnej ze szkoły podstawowej. Takie zrobimy. 98% dorosłych nie zdało tego egzaminu. <laughs> No to co, lecimy, czat, lecimy. I sami sobie liczycie punkty. W ławkach nawzajem. Na której planecie żyjemy? Jaki jest największy na świecie ocean? Dobra, zaznaczam spokojny. Aj, nie wiem, czy to dobrze było. Jaka jest rzymska cyfra w arabskiej formie cyfrowej? <laughs> Miałam już przeczytać, chciałam to przeczytać jako po prostu cyfrę, ale <laughs> się powstrzymałam. Jestem przeciętnym uczniem. Ale pokażesz mi odpowiedzi? Ale skam! Co dostaniemy? Z taką oceną to czwórkę. Mamy do obejrzenia Karol Modzelewski, mamy do obejrzenia Mega, mamy do obejrzenia Masny Ben, Load, ale bez muzyki. Więc mamy co robić. I mamy szamkę, żeby to robić. Uwaga, ja ich jeszcze nie widziałam, ale tu są naleśniczki z konfiturą jabłkową, więc zjemy sobie jeszcze naleśniczki z jabłkami. Dobra. Macie dziabka, trzymajcie, naleśniczka. Dobrze wam poszło na sprawdzianie, więc macie naleśniczka w nagrodę. A widzieliście, tak się baliście testu. Jakby były wyniki, to bym powiedziała, że giftuję suba osobie, która miała wszystkie poprawne odpowiedzi. Ale nie było odpowiedzi, więc nie chciałbym się tego weryfikować. Więcej efektów, kurwa, więcej przejść! Bo my już nie wiemy, o co chodzi, ale jak dodasz, kurwa, 14 efektów świetlnych, to już w ogóle nie będziemy wiedzieć, o co chodzi. Jezu, ale jej zajebał.
Is corrupted.
Zdjęcie, które dzieli 100 lat. No dzieli, no. Nie kumam? Oj kurwa, to naprawdę... Ale właśnie przekminiłam to. Gdyby Harry Potter nie uwolnił Zgredka, to Zgredek by dalej żył. Przecież wy nie umiecie kurwa tańczyć. Nie wiem, popatrzcie na ich nogi, to kurwa są kroki. Wy tańczycie, chodzicie, kurwa, zastanawiacie się? Już. Sztuczka dymna. Zrobimy zapory, kurwa, robię, patrzcie. Patrzcie, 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 już, już, już rozproszenie.
Czekajcie, czekajcie. Naleję! Zobaczycie. No. Odsunę tylko sprzęt. Dobra, dobra. Uwaga. Chyba nie przewidziałam, że nie umiem otworzyć puszki! Odklej ktoś to proszę, bo nie czuję już ręki. <gasps> Iron Man. Edycja low cost budget. A nauczyć was? Nie nauczę was. Magik nie zdradza swoich sztuczek.
Można prosić o dziewczynę pod choinkę, czy jednak smok pozostaje w bardziej realnym zasięgu?
Jednak smok, Vortex, jednak smok. Chyba że... Poczekaj, poczekaj, Vortex! Ale was rozjebie teraz wszystkich. Tego się nikt k***a nie spodziewa. Może być to i to.
One of my subscribers was walking around at night when all the streetlights started to flicker.
Nie. W tym momencie ja zamiast nagrywać, zesrałabym się, zaczęła krzyczeć, płakać i biegłabym do domu. Ten TikTok dzisiaj naprawdę nie oddaje. O! Żartowałam!
对一开始的讯号，让 月光摇啊摇啊摇啊，气氛开始变微妙。
A ten też fajny.
当我放慢。
Czekam na jedzenie, chłop przychodzi i mówi do mnie, przepraszam, trochę mi się wylało, nie? Kładzie na podłogę i podchodzi do windy od razu. Mówię, no ale jak to trochę, nie? Patrzę i k***a cała, no mam k***a 1/3 kubka, a reszta mi pływała jakby w szamie. Całe lody miałem k***a w coli i mówię do niego, no ale to k***a nie jest trochę, nie? I chłop już z windą zjechał, nie? Upierdolił mi cały przód. I najgorsze jest to, że to jest kola. Upierdolił mi cały korytarz, mam rozlaną kolę, która się będzie mi lepić. Wszystko mi się kurwa poskleja zaraz. Jebany kurwa cymbał.
Jakoś nie mogłam się skupić za bardzo, że jest zły, bo ma strasznie ładny głos. Czajcie to. Zdjęli mi jeden TikTok. Nie mogę w niego kliknąć, bo była tam owca, co pali zioło. Czy tam foka, co pali zioło.
Nie wytrzymujesz bez. No i co? No i co? Też cię tak umiem odepchnąć. Nawet jak dzisiaj do goli mówiłeś, że w MMA dobrze, że...
I.
Ja nie rozumiem jednej rzeczy. Skoro Boxdela wkurwia Kasjo, to dlaczego daje mu zarabiać? To tak jak ja bym, nie wiem, zatrudniła montażystę, który mnie wkurwia i mu płaciła, ale on mnie wkurwia. No bez sensu.
Dobry wieczór najpiękniejsza streamerko, kiedy jakaś walka na famę MMA w twoim wykonaniu?
Dostałam ostatnio maila, czy chciałabym, żeby mnie zgłoszono tam. Powiedziałam, że nie. To jeszcze nie ten czas, nie ta chwila. Od kogo High League czy MMA? To nie konkretna oferta od żadnej federacji, tylko po prostu jakby informacja, że mogą mnie zgłosić do jakiejś gali. Nie miałam informacji do jakiej.
Ida i nadawałabyś się do walki na gołe klaty.
Jedni mówią to, a drudzy mówią, że jedynym cosplayem z Lola, jaki mogłabym zrobić, to Jinx. Czemu? Już wam tłumaczę, dla tych, co nie wiedzą, o co chodzi. Ahri, Miss Fortune, Jinx. Ona ma chude uda. Dzisiaj się dowiedziałam, że jakiś trener z Warszawy, pozdrawiam pana, jeżeli mnie pan słyszy, powiedział, że bym się do niego przeszła, żeby potrenować i że zrobi ze mną porządek, że wiecie, kondycję w końcu zrobimy i poruszamy się i zrobimy trening i dietę dobrą w końcu. Wtedy kola zero musi wlecieć, jak dieta będzie. Właśnie pisali do mnie, czy chcę nową dostawę Coca-Coli i powiedziałam tak, tylko nie dawajcie mi już zero coli, bo wolę tylko tą słodką. Dostanę znowu zgrzewkę coli, nie będzie tam w ogóle coli zero. W tym tygodniu się biorę za siebie, bieganie, siłka, te sprawy. Wiecie, ilu dźwignęłam? O, ciężary, no. Ciężary były straszne. A dieta jest taka męcząca. Generalnie dobrze, że mam dzisiaj cheat day. Mam dzisiaj cheat day! Czy ty trzymasz tego shota na mnie tylko po to, żeby go wysyłać za każdym razem, jak powiem o treningu? Po co jakaś siłka ci potrzebna? Ja twierdzę, że jest więcej ciała do kochania, a komuś się nie podoba, to niech się odpier papier. To są takie skrajność, ze skrajności w skrajność. No ale to chodzi o to, żebym ja się dobrze czuła, a nie wy ze mną jakby. W sensie, rozumiesz? Jak ja uważam, że przytyłam już za bardzo i chciałabym schudnąć, to chcę schudnąć. I tyle. Wasze zdanie mnie w żadnej kwestii nie interesuje tutaj. Jak tam twoje treningi i dieta? Ale bym zjadła takie chipsiki. Laski jeb... to jesteście? Czyjeś zdanie macie w piździe, niby wszystko możecie. Wkurwiające jest takie podejście u was, że chłopaków w ogóle nie słuchacie. <laughs> Ale... A czemu mam cię słuchać? Co powiesz mi? Nie, jest git, nie ćwicz. A ja będę siedzieć co wieczór i sobie pomyślę, no kiedyś nie miałam takiego brzuszka, chciałem go zrzucić. Ty powiesz, nie, jest git, zostaw go. A mówię, a kurwa, dobra, to już mi pasuje. To chyba ty się musisz czuć dobrze w swoim ciele.
Wiesz, że piersi rosną tylko do 20 roku życia?
Do 21 roku życia. I tak, widzu, wiem. 21 urodziny były tymi najsmutniejszymi w moim życiu chyba.
To na pewno doda skrzydeł, jak będą krzyczeć i dopingować.
Jak bardzo jesteś zmotywowany do tego pojedynku?
Ale jak już robi reklamę, to czemu trzyma do kamery puszkę etykietą do tyłu? W sensie, tak. Tak się nie robi. Trzeba dać tak. A nie tak. Podstawy marketingu. Może to nie reklama? No tak, bo jesteś na środku kurwa sceny, której ogląda 100 tysięcy osób, na środku ważenia, masz wyjść tam na 3 minuty i akurat tak ci się zachciało pić, że musisz się napić twojego ulubionego napoju, który otwierasz i pijesz w trakcie kurwa wywiadu, który jest z tobą prowadzony.
Airbike'a 3 razy w tygodniu do odcięcia, miałem buzię zaklejaną plastrem, naprawdę uwierzcie mi, było niedotlenienie, spadałem z niego, ale mam filmiki do pokazania, także będzie co oglądać.
Ja tak nie będę miała, nie? Ja chyba się męczę, jak wchodzę na drugie piętro.
Zawsze to udowadniałem, teraz będzie podobnie.
Ej, wiecie, że byłam na story u Adriana Polaka? W sensie u niego? Ej, poważnie wam mówię, że byłam. Dostał pytanie, co sądzisz o Kasix? Wstawił mojego klipa, jak robię tornado i napisał, napiłbym się z nią browara. Powaga! Dzięki za dzisiaj, trzymajcie się, byliście cudowną publiką na dziś.